Изволивый спасения нашего ради воплотитеся от святыя Богородицы и Приснодевы Марии,
Teraz jest ten właśnie czas szczególny. piętnastego lutego rozpocznie się Maslenica, czyli niedziela mięsopustna. I właśnie Maslenica właśnie jest to, jest to ten szczególny tydzień przed Wielkim Postem, kiedy y, można spożywać nabiał. Bowiem, i tutaj, proszę Państwa, post w prawosławiu jest postem bardzo surowym.
Бога нашего. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, без сравнения Серафим, Серафим.
Ja myślę, że to wydarzenie bardzo y, dobre jest dla Bydgoszczy, dla mieszkańców Bydgoszczy, ponieważ zainteresowanie jest duże. Może w tym roku troszkę mniej tak ludzi, ale zazwyczaj, zazwyczaj jest to pełna, pełna sala słuchaczy. No, robimy to dla przypomnienia tej tradycji międzywojennej, ale także i pokazania tego, co u nas jest najważniejsze podczas liturgii, podczas nabożeń, czyli śpiewu, śpiewu cerkiewnego, liturgicznego, tak jak słyszeliśmy w wykonaniu zespołu i wcześniej chóru, różnych kompozytorów, różnych tradycji, ponieważ prawosławie to i Słowianie, i Grecy, i Rumuni, i Bułgarzy.
Деву Мати Водительнице избранных храме Господень, радуйся, невесто не невестная.
Myślę, że to jest dobre dla ludzi, którzy chcą posłuchać, posłuchać tej muzyki, no a także jednocześnie nawiązać właśnie do, do tej tradycji międzywojennej, kiedy, kiedy to parafia miała inny oczywiście cel, bo był to, były to zazwyczaj uroczystości o charakterze, który miał pomagać ludziom najbiedniejszym, zbierano, zbierano różnego rodzaju ofiary, datki dla tych biednych.
Высшая небес, Солнца светлейшая, радуйся, невеста не небесная, солнца светлейшая, света жилище, радуйся, невеста не небесная, владычице мира, царице неба и земли, радуйся, невеста не небесная.